W każdym środowisku zdarzają się ludzie rodem z komiksu. Takim chłopakiem w naszej ekipie harcerskiej był Sławek. Sławku, przepraszam, ale po latach mogę to opowiedzieć. Mam nadzieję, że masz do tego dystans. Otóż Sławek miał niewielu kumpli, kolegów, więc kiedy trafił do naszej drużyny, był wyraźnie zadowolony, że po prostu jest akceptowany, bo mieliśmy zwyczaj akceptować ludzi takimi, jakimi są. Chudy, gruby, wysoki, prosty, krzywy, z, bez dłoni, z jakimś okiem uciekającym, z taką fryzurką czy inną, z siwą łatką, czy może jąkający się. Nieważne. Jesteś człowiekiem i ocena, kim jesteś, jaki jesteś, pozostaje w gestii tego, jak się zachowujesz, a nie jak wyglądasz, skąd pochodzisz, w co wierzysz. To były zawsze kwestie otwarte. Sławek bardzo fajnym był facetem, pewnie jest nadal, tylko teraz rzadko się widujemy, i był bardzo zaangażowany w nasze działania. Czasami aż za bardzo. Aż stał się w pewnym momencie człowiekiem niemal z komiksu. Przez to zbytnie zaangażowanie. Otóż w bazie obozowej Zalesie kiedyś z moim przybocznym Marianem, pozdrawiam Mariana, zresztą komandosem jednostek specjalnych Czerwonych Beretów, płetwonurkiem, stawiaczem min, lotniarzem, motolotniarzem, pilotem i kierowcą Bóg wie czego, miałem przygotować akcję pozoracyjną. To znaczy na niby coś się dzieje, tylko że uczestnicy nie wiedzą, że to jest na niby. Mieliśmy grupkę bardzo młodych harcerzy i żeby nie wymykali nam się z namiotów, postanowiliśmy ich troszkę postraszyć, czyli upozorować jakąś potyczkę, napad z miejscowymi, żeby w głowie tych młodych ludzi stworzyć sytuację zagrożenia. To spowoduje, że nie będą nam się wymykać z namiotu, będzie łatwiej ich kontrolować. No i poszliśmy sobie w krzaczory, kazaliśmy młodym coś przygotowywać, jakiś szałasik, trzydzieści metrów dalej i z Marianem i ze Sławkiem z komiksu poszliśmy w krzaki. Tak, żeby nas nie było widać, ale żeby nas było słychać. I mówimy sobie, co już? Już. No ja krzyczę, czego chcecie, odczepcie się. Marian coś jeszcze krzyknął i w pewnym momencie zaczęliśmy się z tymi wymyślonymi przeciwnikami tłuc. Więc my robimy jakieś dziwne odgłosy, krzyczymy coś jeszcze. Ja patrzę, a Sławek stoi z rękami założonymi i bawi się w komiks.
Musiałem tych dziwnych odgłosów tłuczenia narobić znacznie więcej, żeby zagłuszyć te jego dziwne odgłosy paszczą, <laughs> jak w rejsie. No i udało się młodych nastraszyć. Ale Sławek lubił takie numery. Najlepiej, kiedy zdarzało mu się, jak każdemu z nas czasem na przykład, potknąć w czasie marszu. No jak się potkniesz i przewrócisz, mówisz sobie coś tam pod nosem, mielesz jakieś dziwne słowa, wstajesz, otrzepujesz się i idziesz. Zdarza się? No zdarza się, zwłaszcza kiedy biegamy dużo po lesie. A Sławek jak sobie szedł i się potknął, co się każdemu zdarza, no to leciał chwilkę i nagle wstawał i rozglądał się, czy nikt nie widział. Sławku, wszyscy widzieli, ale <laughs> twoja reakcja była zabawna, właśnie jak z komiksu i do dzisiaj ludzie to wspominają. Kiedy byłem w Norwegii w ubiegłym roku i spotkałem paru naszych byłych harcerzy mieszkających w Dorgedzie, to wspominali także tę sytuację. Ale wiecie, co było dla nas znaczące? Że mogliśmy się bawić, mogliśmy się wzajemnie z siebie pośmiać, mogliśmy czasem z przymrużeniem oka robić sobie kawały, ale zawsze podawaliśmy sobie rękę. Tak naprawdę mogliśmy na siebie liczyć. Życzę wam, żebyście także zawsze mogli liczyć na tych, którzy są obok.